Po krótkim okresie wypoczynku piłkarze Mieszka pod wodzą trenera Przemysława Urbaniaka zaczęli przygotowania do nowego sezonu.
Wracamy do treningów. Dzisiaj pierwsza jednostka treningowa. Zajęcia będą odbywały się tutaj na obiektach na ulicy Strumykowej. Poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek i w sobotę na koniec zawsze gra kontrolna. Mam nadzieję też, że, że wszyscy w zdrowiu wrócą do tych zajęć. Wiadomo, jest to ten okres taki urlopowy, nie wszystkich zawodników jeszcze mamy, także ta kadra myślę, że z dnia na dzień będzie wracała do takiej naszej rzeczywistości, jaką wiemy, że będziemy mieli. Jak i również na pewno dzisiaj dołączy kilku naszych młodych zawodników z akademii, którym również chce się przyjrzeć z bliska. Zobaczymy, na jakim poziomie są aktualnie. No i tak to będzie wyglądało.
W nowym sezonie skład Mieszka zmieni się nieznacznie.
Trzon zespołu pozostał i to na pewno nas cieszy. Nie ma w zespole na pewno na dzisiaj Łukasza Bogajewskiego, który przeniósł się do Sokoła Kleczew. Niejasna jeszcze sytuacja Michała Mula i to na dzisiaj myślę, że jest wszystko, a tak to pozostała część zespołu mam nadzieję, że zostanie. I, i, i mówię, no i czekam też za informacją odnośnie kilku zawodników, którzy mieli pojawić się na testach.
Piłkarze Mieszka przygotowywać się będą na własnych obiektach. Pierwsze spotkanie kontrolne rozegrają w najbliższą sobotę w Janikowie z miejscową Unią.